Cześć, tutaj Lloyd. Pokażę Wam strony do kupowania Lego. Więc pierwszą stroną będzie Allegro. Tutaj mamy, jak widzicie, osiemset dwanaście tysięcy ofert. Pewnie nie wszystko to klocki, ale pewnie większość, jak widzicie, tych zestawów jest naprawdę masa. Jak widzicie, ja tu zjeżdżam i wow, jest naprawdę ich dużo. O siódemkę, jak widzicie, naprawdę jest sporo ofert. Możecie sobie coś znaleźć. Przechodzimy do strony dwa. A, i film nie jest reklamą, tylko po prostu jakieś strony wam tu pokazuję, gdzie można nabyć Lego. No to Media Expert, tak. Tutaj mamy naprawdę dużo Lego, zobaczcie. Nawet są to jakieś promocje, jak widzicie. Można coś dorwać ciekawego. Nie są, nie są tu tylko elektroniczne rzeczy, ale jak widzicie, klocki też są. Już od sumie dłuższego czasu, kiedyś nie było, ale już od dłuższego czasu są tu nawet klocki. Jeszcze raz mówię, film nie jest reklamą, po prostu ja mówię wam jakieś strony. No strona będzie to O L X. Jak widzicie, tu jest naprawdę sporo dodawanych rzeczy. Zobaczcie, tutaj drugiego sierpnia, to w sumie wczoraj to nagrywam, ale jak zjedziemy na zobaczcie, dzisiaj jedenasta czterdzieści cztery, dzisiaj ósma pięćdziesiąt jeden. Dzisiaj, a nie, to drugi września, nie września, sierpnia, tutaj jest dwunasta sześć. No wiadomo, tutaj czasami ludzie się nie znają na cenach, po prostu wystawiają coś zawyżonych, no ale czasami, czasami z dużo zaniżonych. Ja nagrywałem film, jak zainwestować w Lego, więc jeżeli nie widzieliście, to możecie sobie zobaczyć. Właśnie tam opowiadałem o tym. Ale to jest naprawdę sporo. Wiadomo, na O L X są używane, często, przeważnie, ale są one w dobrym stanie często. I przeważnie mają wszystkie klocki, więc... Ta strona, która nie jest w stacjonarnym sklepie, która nie jest stacjonarnym sklepem, jak na przykład Media Expert, tak mi się wydaje, że nie jest stacjonarnym. Bynajmniej nigdzie nie widziałem, ale jest to Alto. Tutaj macie dużo zestawów, na przykład weźmy sobie T. No i tu sobie patrzycie zestawiki. Albo to na przykład wejdziemy sobie jeszcze. No i tych zestawów trochę jest, jest to dużo zestawów. Przechodzimy sobie do ze sklepu, ale ten będzie już stacjonarny. Sklepem stacjonarnym jest Smyk. Tutaj nawet nie tylko mamy klocki, patrzcie, są jakieś dresy, ale jak widzicie, są to małe rozmiary, więc szkoda. Ale wiadomo, jest to Smyk. Tu mamy też dużo zestawików. Czasami nawet myślę, że w dobrych cenach dosyć, ale no to, to różnie bywa ze Smykiem.
Ale czasami ceny mogą się różnić. Nie wiem, czy w przypadku smyka to jest akurat, ale mogą się różnić w tych sklepach stacjonarnych, jak i internetowych. Przychodzi czas na stronę Lego. Tu, no jak wiadomo, jest to strona Lego, więc tych zestawów jakby powinno być najwięcej. Przypominam, film nie jest żadną reklamą, jeszcze raz. Pokazuję wam jakie strony, wiadomo, tej strony jest jeszcze pewnie dużo, a to była ostatnia strona, więc dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie tutaj łapki, suby, napiszcie w komentarzu, jeżeli macie jakieś fajne pomysły, co można nagrać. Do zobaczenia i pa!